Cześć, to Lipton i to jest tak jakby zapowiedź mojego nowego let's playa. I będzie on właśnie z Minecraftem na modzie Technic Pack. No, tak. To jest Technic Pack, to dość duża paczka modów, właściwie naprawdę duża paczka modów, większa od Yogboxa. Zawiera o wiele więcej modów. I ja właśnie postanowiłem sobie z niej tutaj nakręcić. Teraz sobie wygenerowałem nowy świat. Jestem tutaj. Tutaj widzę, że mam bardzo blisko wioskę. Będę mógł obserwować, jak oni się rozwijają. Śniegowy biom, czyli tundra. A tam dalej chyba się zbuduje. Pokaż mi moją mapę, jak się pokazywało mapę. O Jezu, Jezu, coś zrobiłem, lak, coś takiego. Dobra. To może tutaj się na chwilkę przejdźmy. What? Co to jest? Koń. Jakiś inny. Konik. Pin. Taran, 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 taran. Jumpa. Do góry, do góry, do góry. Jak można zauważyć, że intro jest trochę zmienione, na pewno trochę ulepszone. Czarni. <gasps> Miśki. Yeah. Widzę, że sobie tutaj dużo terenu zrobili. A ja sobie na pewno teren znajdę. Widzę, że tam jest dużo miejsca na mojej mapce. Tutaj też jest trochę postaci. A ja sobie tutaj poradzę. Dobra. Jestem Lipton. I to był odcinek zapowiadający. No, dobra. Cześć. Fight, fight! Yeah.